Dobra, następna paleta to jest Beauty Glaze. I to jest paleta z brokatowymi cieniami, które zostaje, bo ja tych brokatów używam zazwyczaj do imprezowych makijaży. Matów nie ruszyłam w ogóle, ale te brokaty używam, które swoją drogą są całkiem niezłe. Ok. Więc to jest to. Następna paleta to jest paleta Revolution i w sumie mam ich tu kilka, bo mam raz, dwa, trzy, dobra. Wyciągnę je wszystkie. Wyciągnę je wszystkie i przejdźmy przez nie wszystkie. Tam już chyba jedną z Revolution widzieliście i teraz mam tak, mam dwie czekoladki, która tak, ta zostaje na pewno, to jest ta Rose Gold. Używam tych metalicznych cieni i w sumie tych matów też dosyć często używam. Więc ta zostaje na pewno. I do tej mam troszkę mieszane uczucia, ale też ją zostawię, bo w sumie szczerze to chyba nie robiłam ani jednego makijażu nią jeszcze, więc chcę po prostu nią się jeszcze pobawić, zanim zdecyduję, czy ją oddać, czy nie. Więc czekoladki zostają. Teraz tak, tutaj jest kolejna paleta Revolution i to jest Galaxy wersja. I ta paleta też zostaje. To jest zarąbista paleta, super ekstra napigmentowana, więc jeżeli lubicie takie kolory, chcecie takie kolory, to ja Wam ją jak najbardziej polecam. I zaraz Wam zesłoczuję parę. Jak widzicie, trochę mam ją uwaloną, ale weźmy na przykład, one są tak kremowe. Ten może być trochę fioletowo-różowy, widzieliście, ale sorry, uwaliłam ją. I może ten? O. No po prostu masakra są te cienie. Więc tą Wam polecam i zostawiam ją. Ach, cała się uwaliłam. Dobra. Więc to jest tak. Teraz tak, mam paletę z Revolution i to jest paleta z kalendarza Reloaded Palette. I nie wiem, co z nią zrobić, szczerze mówiąc, bo nie użyłam jej ani razu. Zesłoczowałam ją. Jak widzicie, w niektórych cieniach są paluchy powsadzane, bo robiłam słocze, ale to tyle. Naprawdę nie użyłam jej ani razu. Niektóre cienie w ogóle nie są ruszone. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem cieni w ogóle nie jest ruszonych. I nie wiem.
Takie znowu brązy, znowu... Chyba się jej pozbędę, no bo nie no. No bo to są znowu brązy i znowu ten. Nie, okej, dobra, pozbywam się jej, bo mam za dużo tych palet i okej. <laughs> Bez tłumaczenia pozbywam się jej. Następna z Revolution, jaką mam, to jest ta w tym takim brokatowym opakowaniu. Mega duże lustro, więc muszę je za chwilę czymś zasłonić. Czekajcie, dajcie mi chwilę.
Oh no.
Oh no.
Oh! Oh! You've done that before, dude.
Houston, we have a problem.
Dobra, fajne duże lustro, jak widzicie, na całą tą. I znowu te cienie. Takie brzoskwiniowo-różowe, fioletowe. I też zbyt często tej palety nie używałam i zbyt często po nią nie sięgam. I właśnie dlatego nie wiem, czy to po prostu nie zostawić jeszcze trochę, no żeby może zacząć po nią sięgać. Większość cieni jest nawet nieużyta jeszcze. Raz, dwa, trzy cienie są całkowicie czyściutkie. Cztery. A raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem cieni. Tak, wiecie, dotknięta i tyle, więc zobaczmy. Używałam ją dosyć. Parę razy ją używałam, tą paletę, ale jedyne, co kocham w tej palecie, to lusterko. To jest na 100%. A do cieni mam mieszane uczucia. Nie wiem. Dam ją znowu pomiędzy i zobaczymy. Muszę się nad nimi po prostu zastanowić. Dobra, następna paleta to jest paleta znowu z Primarka i to jest taka dziewiąteczka, ale te cienie są zarąbiste i tak mi jest, ja nie wiem, no chciałabym się ich pozbyć, bo mam dużo palet i mam dużo palet w takich kolorach, ale one są tak świetne jakościowo, że ja nie wiem, czy ja się chcę ich <laughs> pozbywać. No przecież to jest paleta z Primarka, no sorry, no nie czarujmy się, ale te cienie naprawdę są zarąbiste jakościowo. I te metaliczne tutaj, no... Hello? Nie wiem, pozbędę się jej chyba, bo i tak nie sięgam po nią, bo mówię, to są znowu brązy, znowu brązy, już mam tych brązów palety raz, dwa, trzy, cztery, pięć palet mam brązów. I tu mam jeszcze jedną, co się muszę zastanowić, więc tej się też pozbędę.
Przykro, ale pozbywam się. Dobra. Trzeba tutaj wygrzebać wszystko. Tutaj mam takie samoróbki. W sensie samoróbki, dlatego że po prostu rozwaliła mi się paleta i kupiłam... O, tu mi się nawet cień rozwalił. Te cienie w ogóle też były tak delikatne w tej palecie, że nawet cienie mi się rozwalały non-stop. I po prostu ja je składałam, te cienie już. I kupiłam po prostu taką drewnianą ramkę. To miała być metaliczna paleta, ale chyba nie jest. I po prostu powsadzałam te cienie tutaj. I one też są spoko jakościowo. Tylko bardzo są miękkie, trzeba naprawdę bardzo z nimi uważać. Nie pamiętam, co to za paleta już była, więc nie pytajcie się mnie. Ale chyba się też pozbędę po prostu tych cieni i tyle. O. Więc one naprawdę też są super jakościowo. Ale nie używam ich. No znowu, no nie używam ich. Nie pamiętam, kiedy ostatni raz po nie sięgałam. Więc one też pójdą w odstawkę. Tyle, że ja bym chciała zachować sobie... O, widzicie? Te cienie są tak miękkie, że po prostu one się rozpadają. Ja już składałam te cienie nieraz. Wystarczy je po prostu wcisnąć. One są po prostu tak mięciutkie, te cienie. I tak fajnie się robią, że o, wystarczy je wcisnąć i on jest ok i można go dalej używać. Ale nie. One pójdą po prostu, znajdą nowy dom. Moja pierwsza paleta, na której się uczyłam malować i chciałam mieć po prostu coś na już, na tanio i z dużą ilością kolorów, więc to było moje pierwsze. Na tym się nauczyłam malować. Powiem Wam tak. Dobrze jest mieć gorsze jakościowo kosmetyki, na których się uczy malować, bo jeżeli umiecie się na takich bublach malować, to umiecie się na każdym malować. Nie powiedziałabym, że te cienie to są jakieś buble, ale jak widzicie, znowu połowa nieużyta, no bo no jak można 120 cieni użyć? Ale no wiadomo, no to nie są oryginalne cienie, którymi tylko muśniemy i mamy zarąbiste. Pokażę Wam swatche i znowu brązy, fiolety, no dobra. I ja ją chyba chcę zostawić z tego względu, <laughs> że mam do niej sentyment. Dobra, i może jeszcze jakiś pomarańczyk? O! Więc znowu te cienie to nie jest jakiś bubel, bo są one napigmentowane. Może umyję rękę i pokażę Wam jeszcze jakieś.
Ale nie sięgam znowu po nie, no bo mam inne, no i tyle. O, może ten taki ładny ma kolor. I może ten tu jakiś jaśniutki? O. No i tak. Tą zostawiam tylko dlatego, że mam do niej sentyment. Zobaczmy jeszcze ten czerwony. I zobaczmy jeszcze fioletowy. Czerwony i fioletowy to są dwa najgorsze kolory do zrobienia. Więc no, spoko jest ta paleta. I tak, ją zostawiam i może jeszcze zrobię jakiś makijaż nią. Na pewno nią zrobię jakiś makijaż. Chciałabym jej użyć, bo cienie są naprawdę ok. Następne, co mamy, to jest znowu The Balm. I tutaj mam dwie paletki od nich. I to jest Nude Dude i Nude Tude. Jedno to są Nude Dude, to są facetkowie. I Nude Tude to są babeczki. No i znowu mam dylemat do tych palet, bo one nie są złe jakościowo. Nawet mam jeszcze pędzelek od nich. One nie są złe jakościowo, no ale znowu ja po nie nie sięgam. I chyba nie będę już po nie sięgać. I one są praktycznie... Spoko. I one są praktycznie mało co użyte. To jest jedno i to jest drugie. Mówię, praktycznie w ogóle nie są użyte. Więc po prostu ją chyba wyczyszczę i obie oddam. Jakoś tak, no nie wiem, mają przesłodkie opakowania i tak dalej, ale czy ja mam trzymać palety dla opakowań? Nie wiem. Nie wiem, nie wiem. Dobra. Lećmy dalej. Zastanowię się po prostu nad nimi i tyle. Lecimy dalej. Mam Too Faced i to jest ta paleta Sweet Peach i znowu praktycznie nieużywana. Nie wiem dlaczego, ale nie lubię tej palety. Nie wiem, czy ona pachnie jakimiś brzoskwiniami, czy cholera wie czym, ale znowu brązy, znowu róże, jest sucha, jest napigmentowana i te kolory są ładne, ale nie.
Ta idzie po prostu bye bye. Tak jak kocham Chocolate Bar, tak chyba tej, nie wiem, czy może raz ją użyłam. Więc ta idzie papa. Dalej. Dalej mam paletki ze Sleeka, które zostają i to są dwie paletki. Jedna już jest praktycznie rozwalona. Jedna jeszcze żyje i jedna to jest Natural, a druga to jest Oxo Special. I obie zostają. Po prostu. Dobra, lećmy dalej. Dalej mam paletkę z Moi i znowu to są brązy. Tylko jak widzicie, uwielbiałam tą paletę, nadal ją uwielbiam, nadal uważam, że jest super napigmentowana i ma piękne kolory, ale nie używam jej. I chyba się jej też pozbędziemy dzisiaj. Bo po co ma mi coś leżeć, mam tego nie używać, jak może znaleźć po prostu inny dom i być szczęśliwa gdzie indziej. Więc z nią się też żegnamy. Okej, no i to by było na tyle. Przeszliśmy przez całą szufladę cieni, brokatów i pigmentów i tak dalej, i tak dalej. Mam jeszcze tutaj kredki, linery i cienie w płynie, ale po prostu ten filmik już trwa godzinę, więc podzielę go chyba na w ogóle dwie części, więc resztę po prostu sprzątania mojej toaletki nagram kiedyś indziej, bo nie wiedziałam, że to aż tak dużo jest. Więc na razie się z Wami żegnam. Jeżeli chcecie oglądać dalsze poczynania moich porządków, to <laughs> zapraszam Was na kolejny. Pa!